Zapamiętałam jedną sytuację sprzed lat. Zadał mi pytanie, czy może przyjechać koleżanka i od razu zaznaczył, że jest dużo starsza od niego. Pytałam, gdzie będzie nocować, czy ma tutaj rodzinę. On powiedział, że nie ma rodziny, że chciałaby u nas zamieszkać. No i wówczas nie wyraziłam zgody, bo przecież miał wtedy czternaście lat. Uważałam, że to jest no, no, nie na miejscu. Przecież jest jeszcze dzieckiem. I na tym rozmowa była skończona, temat był zakończony. To był po, po prostu początek tej przyszłej tragedii, na kto wiedział, że, że to od tego się zacznie.
W tym zamku mieszka alchemik, oszust, który chwali się, że umie zamieniać żelazo w złoto. Co chcesz zrobić?
Cześć, skąd jesteś?
Z południa, a ty?
Z północy już tu latam i same smutasy.
Zostawiłeś za sobą spaloną ziemię. Jesteś silny i bezwzględny. Otrzymujesz nagrody, miecz i siedem diamentów.
Ostry jesteś.
Siemanko, jesteś tu Ania?
Spadaj, Lulek.
Zaczął naukę w szkole średniej. Na początku uczył się dobrze. Bardzo długi czas spędzał przy komputerze, a ponadto z komórką się nie rozstawał. Nieraz widziałam, światełko się świeciło pod kołdrą, es em esował, jeśli już komputer był wyłączony. I na tym tle nieraz były sprzeczki, bo ja mówię, no jak można tak długo do, do późnej nocy siedzieć? Oceny w szkole się bardzo pogorszyły. Wraz z wychowawczynią nie mogłyśmy dotrzeć do syna. Był zamknięty. Niepokoiło mnie to, pytałam, ale nigdy, nigdy nie otrzymywałam odpowiedzi.
Za tymi szczytami znajduje się kraina słońca. Jej naiwni mieszkańcy jeszcze nie wiedzą, że nadchodzisz. Co chcesz zrobić?
Doszły te moje fotki?
Masz niesamowite oczy.
Po niedzieli podeślę coś jeszcze.
Jeszcze.
Świetny ruch. Ci biedacy trzęsą się ze strachu. Otrzymujesz nagrody, magiczny nóż i dwa życia.
Były dni, kiedy był uśmiechnięty, na luzie, a były dni, że widać było, że coś go przytłacza. Do szkoły to obowiązek, nie? A takie inne to była katorga, żeby wyjść z domu. No to jak można mieć dziewczynę, nie wychodząc? Od tego trzeba zacząć, że przecież nic nie wiedzieliśmy, że jakąś korespondencję prowadził. Nic. Był bardzo zakochany. Ona była jego całym życiem. Nikt się nie liczył. Ja nieraz przytulałam, prosiłam, dziecko, otwórz się, powiedz coś. Nic nie było, żadnego słowa, żadnego odzewu.
Zbliżała się studniówka, pytam go, czy pójdzie. Pierwsze słowa były nie wiem, ale mówię, synu, przecież to jest raz w życiu się ma, no nie możesz zrezygnować. Tłumaczyłam, prosiłam, jednak nic nie wyszło z tego.
Jesteś na balu z okazji koronacji nowego króla wampirów. Czy to nie skandal, że na króla nie wybrano właśnie ciebie? Co chcesz zrobić?
Halo, jesteś tam? Jak było na studniówce?
Nie byłem. Bez ciebie to było bez sensu.
Naprawdę nie mogłam. Musiałam się zajmować moim niewidomym bratem. Przecież wiesz.
A czemu nigdy nie odbierasz, jak dzwonię?
Jeszcze nie teraz, kochany.
Na drodze spotykasz zombie, żywe trupy, że też coś takiego chodzi po tym świecie. Co chcesz zrobić? Czy nie stać cię na więcej? Nie otrzymujesz nagród. Czas na daleką wyprawę do królestwa. Czy nie stać cię na więcej? Nie otrzymujesz nagród.
Grali w grę komputerową, w której ona brała udział i później jakoś się wycofała z tej gry.
Siemanko, co tam słychać o Anie?
Nie wiem, szukam jej właśnie.
Wiedziałeś, że to facet jest?
Jeden z uczestników tej gry skontaktował się z synem, czy nie wie, co się z Anią dzieje, no bo takie imię przecież przybrała, bo się strasznie w niej zakochał też, tak jak syn mój. No i stąd powstały jakieś wątpliwości, że głosu nie słyszy, tu się inny zakochał. I tak po nitce do kłębka doszedł. Na portalu gejowskim, że ta Ania to jest nie kobieta, tylko mężczyzna. Widział w niej swoją przyszłość królową, bo tam z tych es em esów to już ta, nawet jakieś takie wspólne plany na przyszłość były snute. I raptem co się okazuje? Przez tyle lat i tak świadomie oszukiwać, wysyłając piękne zdjęcie, bo każdy by się w tej dziewczynie zakochał. Przecież widziałam to zdjęcie. To było dla niego okropne. Pomyślał, kim ja właściwie jestem. Czy jestem hetero, czy gejem. Gdyby chociaż jednym słówkiem coś powiedział, otworzył się, na pewno by do tego nie doszło. Na pewno byśmy go wsparli, roztłumaczyli, pomogli. Daję sobie rękę uciąć. To wszystko sam przeżywał, znikąd pomocy. Nie dał sobie rady. Rano wstaliśmy i pokój jego pusty. Kartka wisiała na regale, że wyjeżdża do Warszawy do kolegi, może tam znajdzie pracę.
Przez cały dzień wyzwaniałam, gdzie tylko i nikt nic nie wiedział.
Jesteś w mieście swojego największego nieprzyjaciela. Zemsta może być twoja. Co chcesz zrobić?
dwudziestego czwartego lutego zeszłego roku, około godziny dwudziestej dwadzieścia, nasz oficer dyżurny odebrał telefon od młodego mężczyzny. Mężczyzna powiedział, że chyba właśnie zabił człowieka. Jak relacjonowali policjanci dokonujący tego zatrzymania, był on bardzo spokojny, nie stawiał oporu.
Chłopak spokojniutki, grzeczny, uczynny był.
On potrafił w domu ciasto piec, gotować, wszystko robił. On był ich podporą.
Jeszcze w ten dzień śmierci nawet u nas był w domu i komputer ustawiał, robił. Pojęty był taki chłopak.
Czy zrobić kawę, czy herbatę? A on mówi, nie, dzisiaj herbatę, mówi, bo ja już kawę piłem. Przecież ten Radek powinien mu dać radę. Ale on miał nóż, widzi pan. Poszedł do ojca i mówi, czy Radek jest. No i ojciec mówi, że jest. Tylko że temu ojcu rozum odebrał, że nie wyszedł ten chłopina. A on raczej był taki ostrożny, to są ludzie.
Pierwszy moment, że po prostu dostał nożem.
I on jeszcze ojcu umierał i leżał na podwórku, mówi, tato, broń mnie. Nie, jak on... Ratuj, tato, ratuj mnie, te słowa.
Dopiero jak przez okno zobaczyłam, jak prokurator już wykładał te numerki, robili zdjęcia, to już byłam pewna wtedy, nie?
Sąd Okręgowy w Koszalinie uznaje oskarżonego za winnego tego, że działając z zamiarem bezpośrednim pozbawienia życia Radosława zadał mu trzy ciosy nożem skutkujące zgonem pokrzywdzonego, zaś w chwili czynu oskarżony miał w znacznym stopniu ograniczoną zdolność rozpoznania jego znaczenia i pokierowania swoim postępowaniem i za to skazuje go na karę sześciu lat pozbawienia wolności, na poczet której zalicza okres jego tymczasowego aresztowania w sprawie od dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące jedenastego.
W sumie zarzucaliśmy oskarżonemu popełnienie zbrodni, która jest zagrożona karą co najmniej ośmiu lat pozbawienia wolności. Zapadł wyrok poniżej dolnej granicy, tak? Także sąd zastosował tutaj nadzwyczajne złagodzenie kary.
Ja sobie nie wyobrażam w internet wejść i kochać. No to musiałby się zbliżyć do tego człowieka, żeby tego, tą kobietę poznać, jak on tak mówił, nie? Ale pisać to ja sobie też usiądę w komputer i będę pisała, bo ja cię kocham. Nie no, bądźmy ludźmi trochę, no.
To jest takie igranie z ogniem, nie? I tak. Myślę, że to tak przez internet, to tam z miłością, nie? A ludzie się tego zawodzą w ten sposób.
Ale to nawet jakby tak by było, no to brać, przyjeżdżać i zabijać.
Gdyby dzisiaj był tu razem z nimi, kto wie, czy nie byłyby troszeczkę inne losy tej rodziny. Łatwiej byłoby im na pewno pewne sprawy przeżyć. No, w końcu dwoje dzieci niepełnosprawnych.
On się opiekował właśnie tym niewidomym, prowadzał go tak.
W mieszkaniu jest niesamowity porządek, jest wszystko pięknie poukładane. Mama jest bardzo pracowita, tata też.
Tego już na nogi nie postawi się, nie? Ale tamte młode lata już ma zmarnowane. Już papiery popsute, już jako morderca, nie?
Tu trzeba fachowca, prawda? Takiego, kto zna się na tym, ma wiedzę, a syn mu zaufa. No ja mu proponowałam przecież też kontakt z psychologiem, ale on nie chciał. To nie wiem, czy teraz zechce. Słów brakuje.
My jako szkoła też nie umieliśmy tam wejść i interweniować, ponieważ to był dramat. Jedynie chyba co można było z tego wyciągnąć tylko jakieś wnioski dla naszych dzieciaków, mówiąc o tym, że jest to przykład właśnie takiego absurdu totalnego, gdzie dwóch młodych ludzi no po prostu zrobiło sobie ogromną krzywdę.
Tu jest dwieście czterdzieści mieszkańców. To jest, co to jest? Garstka.
I każdy na swoim podwórku żyje sam. Każdy...
Tak.
Nie ma tej świetlicy, może dlatego też, nie? Bo jakby była świetlica, to może i by ta młodzież się gdzieś tam miała gdzie spotykać, rozmawiać z sobą, inaczej to by wszystko było.
Jest to skrajny i bardzo wyrazisty przykład, jak potężną siłę mają media, ma komputer, ma internet i wszelkiego rodzaju portale, za pośrednictwem których ludzie się komunikują.